Witam, dziś chciałbym Wam przedstawić łatwy sposób na zmianę nazwy naszego procesora, żeby można było się pochwalić na przykład przed kolegami, że ma się nowy procesor. Więc klikamy Start, mój komputer, właściwości. Jak widać, mój procesor A M D Athlon X P dwa tysiące osiemset plus nie jest może chlubą, żeby można było się chwalić z nowego procesora, więc postaram wam się pokazać, jak to zmienić. Klikamy Start, uruchom, wpisujemy reg edit. Po wpisaniu zatwierdzamy klawiszem OK. Wyszukujemy odpowiedni, odpowiedni klucz w gałęziach H K Local Machine, Hardware, System, Central Processor i zero. Tu znajdziemy klucz procesor name string, gdzie widnieje nazwa naszego procesora. Klikamy pra-, prawym, modyfikuj i tu możemy mieć pełne pole do popisu z wpisaniem naszej nazwy procesora. Po wpisaniu nazwy naszego procesora klikamy przycisk OK. Zamykamy więc nasz edytor rejestru i teraz wchodzimy we właściwości mojego komputera. Jak widać, istnieje tutaj nazwa naszego nowo wpisanego procesora. U mnie Intel Core dwa Duo E cztery tysiące trzysta. Yy, niestety ten trik nie działa na programach do sprawdzania komponentów naszego komputera, jak i też nie poprawia wydajności w back-, benchmarkach. Jak widać, tutaj mamy A M D, nie mamy. O, jak widać, tu mamy zwykłą nazwę procesora, yy, która nie ulegnie zmianie niestety w żadnym yy, programie do sprawdzania komponentów. Yy, więc to tyle. No i miłej zabawy życzę. Do zobaczenia.